W tym zadaniu musimy rozwiązać następujące równanie trygonometryczne w przedziale obustronnie domkniętym od minus pi do pi. Widzimy, że w naszym równaniu mamy zarówno cosinus kwadrat, jak i sinus kwadrat. Gdybyśmy tutaj mieli plus, no to od razu z jedynki trygonometrycznej byśmy to zamienili na 1, ale mamy minus i tak zrobić nie możemy. Mamy też iloczyn sinusa i kosinusa. I skoro są też kwadraty, to można byłoby się zastanowić, czy nie dałoby się tego wyrażenia w jakiś sposób zwinąć w kwadrat różnicy dwóch liczb. Mianowicie moglibyśmy napisać tak, że cosinus x minus teraz jakieś wyrażenie z sinusem do kwadratu. Chcielibyśmy, żeby dało nam dokładnie to, co tutaj. No to cosinus kwadrat otrzymamy, ale żeby otrzymać taki podwojony iloczyn sinusa kosinusa jeszcze z takim współczynnikiem, no to tu musi na pewno stać sinus x, a jego współczynnik to taki współczynnik bez tej dwójki, czyli pierwiastek z 3 przez 3. Może na razie nie będę tworzył tego równania, tylko rozpiszę, co otrzymamy po podniesieniu do kwadratu takiego nawiasu. To będzie cosinus kwadrat x minus podwojony iloczyn, czyli minus 2 pierwiastki z 3 przez 3 sinus x cosinus x i jeszcze będzie plus to wyrażenie do kwadratu, czyli pierwiastek z 3 do kwadratu to 3 przez 9, czyli to będzie plus 1 trzecia sinus kwadrat x. No i jak się różni to, co tu otrzymaliśmy, od tego, co mamy tu po lewej stronie? Oczywiście różni się tym sinusem kwadrat. Tu było minus 1, a tu jest plus 1 trzecia. Czyli gdybyśmy chcieli w naszym równaniu wstawić taki kwadrat, to od niego trzeba odjąć 4 trzecie sinus kwadrat x, żeby lewa strona się nie zmieniła. Czyli możemy sobie z tego równania teraz zrobić coś takiego, że napiszemy, że to jest to samo, co cosinus x minus pierwiastek z 3 przez 3 sinus x do kwadratu, to co wyliczyliśmy tutaj, czyli to jest w domyśle takie wyrażenie. I teraz jeszcze minus 4 trzecie sinus kwadrat x, żeby zamiast plus 1 trzecia było minus 1 sinus kwadrat x równa się 0. No i mamy całkiem niezłą postać, ponieważ mamy tutaj tak naprawdę różnicę kwadratów dwóch liczb. Mogłem tutaj nawet lepiej zapisać to 4 trzecie sinus kwadrat x, może to zrobię w nowej linijce. Jeszcze raz przepiszę cosinus x minus pierwiastek z 3 przez 3 sinus x do kwadratu. I teraz napiszemy minus 2 podzielić na pierwiastek z 3, czyli wyciągnąłem pierwiastek z tego ułamka, sinus x i całość do kwadratu równa się 0. No i teraz ładnie widać, że mamy tutaj różnicę kwadratów, czyli możemy zastosować wzór na różnicę kwadratów liczb a i b, że to jest a minus b razy a plus b, czyli to wyrażenie cosinus x minus pierwiastek z 3 przez 3 sinus x minus to, co mamy tutaj, Może sprowadzę od razu do wspólnego mianownika i pozbędę się tej niewymierności, czyli pomnożę tu licznik i mianownik przez pierwiastek z 3, czyli będziemy mieli 2 pierwiastki z 3 przez 3 sinus x, to jest pierwszy nawias, a drugi nawias to będzie to plus to, czyli cosinus x minus pierwiastek z 3 przez 3 sinus x plus 2 pierwiastki z 3 przez 3 sinus x. No i to ma być równe 0. No i mamy bardzo fajną postać, ponieważ mamy postać iloczynową, czyli albo ten nawias ma być równy 0, albo ten nawias ma być równy 0, czyli przepiszmy ten nawias, od razu odejmę, właściwie dodam te dwa wyrażenia, bo one różnią się tylko współczynnikami liczbowymi, czyli mamy cosinus x minus pierwiastek z 3 minus 2 pierwiastki z 3 przez 3 to będzie minus 3 pierwiastki z 3 przez 3 sinus x, czyli tak naprawdę tutaj mamy minus pierwiastek z 3 razy sinus x. To się równa 0 lub to wyrażenie, czyli cosinus x minus pierwiastek z 3 plus 2 pierwiastki z 3 to będzie plus 1 pierwiastek z 3 przez 3 sinus x równa się 0. No i teraz, żeby rozwiązać takie równania, to możemy na przykład podzielić je stronami przez cosinus x. Wtedy otrzymamy tutaj sinus x przez cosinus, a to jest tangens, a cosinus x nam zniknie. Czyli możemy napisać, że oba te równania dzielimy obustronnie przez cosinus x, ale przy takim podzieleniu musimy zrobić założenia, że nie dzielimy przez 0. W przedziale od minus pi do pi zastanówmy się, kiedy cosinus jest równy 0. Wtedy jest równy 0, kiedy jest równy albo 90 stopni, albo minus 90 stopni. Czyli tu robimy założenia, że x jest różny od pi pół i również x jest różny od minus pi pół. W tym przedziale tylko dla takich dwóch x'ów cosinus się zeruje. Moglibyśmy nawet jeszcze sobie przypomnieć wykres cosinusa. O, tutaj jest cosinus. Widzimy, mamy pi i tylko dla pi pół jest równy 0 i w przedziale od minus pi do pi tylko w tych dwóch miejscach, dla minus pi pół oraz dla pi pół się zeruje. Czyli te liczby wyrzucamy z tego przedziału. No i przy takich założeniach możemy już podzielić te równania obustronnie przez cosinus. Czyli otrzymamy 1 minus i tutaj będzie pierwiastek z 3 razy tangens x równa się 0, a tutaj będzie 1 plus pierwiastek z 3 przez 3 tangens x równa się 0. No i stąd wyliczamy tangensa. Wychodzi, że tangens x musi być równy minus 1 podzielić na minus pierwiastek z 3, to będzie po prostu 1 przez pierwiastek z 3, czyli pierwiastek z 3 przez 3, a tutaj otrzymamy, że tangens x jest równy minus 1 podzielić na tę liczbę, czyli będzie to po prostu minus 3 przez pierwiastek z 3, czyli to się równa minus pierwiastek z 3. No i teraz posłużmy się wykresem tangensa, żeby przypomnieć sobie, gdzie jest równy pierwiastek z 3 przez 3 oraz minus pierwiastek z 3 przez 3. Patrząc na razie w tym podstawowym przedziale od minus pi pół do pi pół, pierwiastek z 3 przez 3 jest osiągany dla pi szóstych. Tutaj mamy wartość pierwiastek z 3 przez 3, czyli w naszym przedziale, o, bo to jest nasza dziedzina, patrzymy odtąd dotąd w tym zadaniu. No i ta wartość, pierwiastek z 3 przez 3 jest osiągana tutaj i jeszcze jest osiągana tutaj, czyli dla x, który jest równy minus pi plus pi szóstych. Czyli możemy napisać tutaj tak, że x może być równy albo pi szóstych, albo x może być równy minus pi plus pi szóstych, to będzie minus 5 szóstych pi. No i teraz pozostaje nam jeszcze odczytać, gdzie tangens jest równy minus pierwiastek z 3. Wartość pierwiastek z 3 jest osiągana dla pi trzecich. No ale my mamy minus pierwiastek z 3, czyli symetrycznie względem początku układów współrzędnych będziemy mieli to dla minus pi trzecich w tym miejscu i jeszcze w naszym przedziale mamy to w tym miejscu, czyli to będzie pi minus pi trzecich. Napiszmy tutaj pi minus pi trzecich. Zatem tak, x to się równa najpierw to rozwiązanie minus pi trzecich lub x to się równa to rozwiązanie pi minus pi trzecich to będzie 2 trzecie pi. No i teraz sprawdzamy, które z tych rozwiązań należą do dziedziny, czyli spełniają nasze założenia. Założenia są tylko takie, że x ma być różne od pi pół i od minus pi pół. Te rozwiązania są różne, czyli wszystkie cztery rozwiązania są dobrymi rozwiązaniami w naszym zadaniu. Czyli to równanie trygonometryczne ma takie cztery rozwiązania.
Na koniec musimy jeszcze sprawdzić, czy te x-y, które tutaj nam wypadły z założeń, przypadkiem nie spełniają tych równań. Czyli musimy wstawić pod x pi pół oraz minus pi pół i zobaczyć, czy wtedy te równania też nie są przypadkiem spełnione, bo jeżeli tak, to to byłyby kolejne rozwiązania. No to sprawdźmy najpierw pi pół, czyli dla x równego pi pół mamy taką sytuację, że to równanie cosinus x cosinus pi pół jest równy 0 minus, a tutaj mamy pierwiastek z 3 razy sinus x, czyli pierwiastek z 3 razy 1. Pytanie, czy to się równa 0? Oczywiście, że nie. To jest równanie sprzeczne. Lub teraz to drugie równanie, tak samo cosinus x to będzie 0 plus pierwiastek z 3 przez 3 razy 1. Czy to się równa 0? Oczywiście nie. Tu też mamy równanie sprzeczne. No i teraz jeszcze możemy sprawdzić dla x równego minus pi pół, co się wydarzy, a tutaj będzie sytuacja analogiczna. Też cosinus będzie równy 0, czyli 0, tutaj będziemy mieli plus, bo sinus będzie równy minus 1, czyli będzie plus pierwiastek z 3 równa się 0 lub 0 minus pierwiastek z 3 przez 3 równa się 0. Czyli oba równania są sprzeczne. Równie dobrze mogliśmy podstawić to pi pół oraz minus pi pół do tego naszego głównego równania. Wtedy mielibyśmy trochę mniej sprawdzania, tylko jedno równanie, a tutaj zarówno cosinus kwadrat, jak i całe to wyrażenie by się wyzerowało, zostałby nam tylko sinus kwadrat, który nie jest równy 0, czyli lewa strona jest niezerowa, prawa 0, czyli otrzymujemy sprzeczność. Czyli dla obu tych argumentów x równe pi pół oraz minus pi pół otrzymujemy równania sprzeczne. Koniecznie musimy to sprawdzić, bo jeżeli byśmy tego nie sprawdzili, to mogliby nam odjąć jeden punkt. No to na koniec jeszcze powiem, że to równanie mogliśmy jeszcze rozwiązać w inny sposób, na przykład dzieląc je stronami przez cosinus kwadrat x, no i wtedy tutaj by nam wyszedł tangens kwadrat, tutaj by wyszedł nam współczynnik liczbowy razy tangens, a tutaj by wyszło 1, czyli otrzymalibyśmy równanie kwadratowe ze względu na tangens x, no i z niego otrzymalibyśmy takie dwa rozwiązania, że tangens x równy tyle oraz tangens x równy tyle. I doszlibyśmy do takich samych rozwiązań. Także na przykład tak, albo tak jak powiedziałem teraz, dochodzimy do takiego rozwiązania w tym zadaniu.